Zmowa cenowa w sprawie przetargu na budowę zjazdu z A4. W tej sprawie działania w tarnowskim magistracie prowadziła Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Od kilku tygodni śledztwo prowadzi prokuratura okręgowa w Krakowie. Aresztowano już ponad 10 osób, w tym szefów firm budowlanych oraz urzędniczkę tarnowskiego magistratu. Chodzi o fałszowanie dokumentacji, zawyżanie cen i pranie brudnych pieniędzy. Strata może opiewać na ponad 20 milionów złotych. Prokuratura nie wyklucza dalszych zatrzymań, a opozycja w Radzie Miejskiej żąda głowy, a więc zawieszenia zastępcy prezydenta miasta Tarnowa Henryka Słomki-Narożańskiego, który nadzorował Tarnowski Zarząd Dróg Miejskich, który za przetargi odpowiadał.
To jest wniosek publiczny do pana prezydenta Ścigały, aby pana Słomkę Narożańskiego na dzień dzisiejszy w związku z toczącym się postępowaniem, czy to, co państwo piszecie, w sprawie łącznika zawiesił w swoich dotychczasowych obowiązkach.
A nawet odwołać, jeśli okaże się, że w związku z nieprawidłowościami Tarnów będzie musiał oddać 50 milionów złotych, a więc całą unijną dotację. Aresztowana urzędniczka tarnowskiego magistratu zasiadała w komisji rozstrzygającej przetarg na budowę łącznika autostradowego. Zapytaliśmy tarnowskich radnych, co sądzą o wniosku dotyczącym zawieszenia i odwołania zastępcy prezydenta Tarnowa.
Jeśli Prawo i Sprawiedliwość ma podstawy do tego, oczywiście popieram.
Myślę, że to jest typowo polityczne zagranie. Będę znał szczegóły, to będę się wypowiadał.
Nie przesądzam na dzisiaj, czy taki wniosek jest zasadny. Będę się przyglądał.
W wątpliwość działania prezydenta Tarnowa Ryszarda Ścigały w tej sprawie Prawo i Sprawiedliwość poddaje także inne kwestie, jak choćby powołanie tzw. sztabu kryzysowego, który ma kwestię korupcji w tarnowskim magistracie zbadać, a na którego czele stanął prezydent Henryk Słomka-Narożański.
Nie może być tak, że osoba, która nadzorowała tę jednostkę i w tym wypadku możemy domniemywać, że nie dopełniła swoich obowiązków w sposób właściwy, będzie niejako również rozstrzygać we własnej sprawie.
Podobnego zdania jest Jakub Kwaśny, radny SLD.
Ja bym osobiście powołał zupełnie inny skład takiej komisji.
Na temat inicjatywy radnych Prawa i Sprawiedliwości wypowiedział się w audycji Puls Regionu Radia RDN Małopolska sam zainteresowany zastępca prezydenta miasta Tarnowa Henryk Słomka-Narożański.
Rolą opozycji jest utrudnianie życia aktualnie zarządcom.
Ale czuje się pan winny tych zarzutów?
W żaden sposób nie czuję, w żaden sposób nie czuję winny, jeżeli są zarzuty, bo przypuszczam, że to są zarzuty dotyczące tego postępowania, które aktualnie jest prowadzone przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Tak, bo był jeszcze drugi argument przytoczony przez PiS, to afera korupcyjna związana właśnie z przetargami przy budowie autostrady. Tutaj głównie chodziło o to, że pan był tą osobą odpowiedzialną za pracę i za nadzór nad TZDM-em.
Nie, to jest ten sam argument, to jest ten sam argument i to są sprawy kryminalne i teraz trudno winić prezydenta miasta.
Póki co magistrat sprawy szerzej nie komentuje. O dalszych losach wniosku Prawa i Sprawiedliwości dowiemy się najpewniej na najbliższej sesji Rady Miejskiej. Julita Majewska, Tarwizja.